Wyjątkowa. Na przedstawienie.
No i ja też.
Wysoka Rado, Szanowni Zebrani. Otwieram obrady 46. Sesji Rady, sesji ósmej kadencji Rady Miejskiej w Goraju. Witam serdecznie bardzo wszystkich. Witam pana burmistrza, panią skarbnik, pana sekretarza, państwa kierowników jednostek organizacyjnych Urzędu Miejskiego, państwa sołtysów oraz wszystkie osoby biorące udział w obradach dzisiejszej sesji Rady Miejskiej w Goraju. Stwierdzam na podstawie listy obecności, iż w obradach 46. sesji Rady Miejskiej ósmej kadencji bierze udział 15 radnych na ogólną liczbę 15, to jest 100%, co stanowi o prawomocności obrad i podejmowanych uchwał. Stosownie do zapisu paragrafu 26 Statutu Gminy Goraj zawiadomienie o terminie, miejscu i przedmiocie obrad sesji, jakie Państwo radni otrzymali, zostało również podane do publicznej wiadomości w sposób zwyczajowo przyjęty. Proponowany porządek obrad, jaki Państwo otrzymali, nie uległ zmianie. Czy są inne propozycje dotyczące porządku obrad?
No właśnie.
Przegłosujemy porządek obrad, proszę bardzo. O, zapomniałem sobie już tę listę. Pan Bigos Leszek, Furmaga Ryszard, Gąbka Leszek, Jabłońska Danuta, Kapica za, Kaproń Tomasz, Koj Zbigniew, Kuraś Paweł, Łacek Paweł, Malec Piotr, Mierko Krzysztof, Momot Maria, Sowa Władysław, Stańczyk Andrzej, Stańczyk Mirosław. Stwierdzam, iż porządek obrad 46. sesji Rady Miejskiej Goraju został przyjęty. Przyjęcie protokołu. Przechodzimy do kolejnego punktu obrad, jakim jest przyjęcie protokołu z obrad 45. sesji Rady Miejskiej w Goraju. Czy Państwu radnym znana jest treść protokołu, czy należy go odczytać? Znana jest, tak?
Czy są uwagi do protokołu? Nie ma. Więc przegłosujemy. Pan Bigos Leszek, Furmaga Ryszard, Bombka Leszek, Jabłońska Danuta, Kapica za, Kaproń Tomasz, Koj Zbigniew, Kuraś Paweł, Łacek Paweł, Malec Piotr, Mierko Krzysztof, Momot Maria,
Jestem za. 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 Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
Sowa Władysław, Tańczyk Andrzej, Tańczyk Mirosław.
Jestem za. Za.
Uważam, że protokół z obrad 45. sesji Rady Miejskiej w Goraju został przyjęty. Punkt czwarty. Informacja pana burmistrza z działalności między sesjami. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Wysoka Rado, szanowni Państwo sołtysi, szanowni kierownicy jednostek organizacyjnych obecni, Pani Skarbnik, Panie Sekretarzu, Panie Łukaszu, <laughs> również witamy wszystkich na 46. sesji, witam z kolei Rady Miejskiej. Poprzednia sesja miała miejsce, zdaje się, 24 lutego, więc troszeczkę czasu. Spotykaliśmy się tutaj z Państwem radnymi na komisjach, zdaje się, 15 marca. Także i ostatnio to nie spotkaliśmy się, bo akurat nie mogłem uczestniczyć, ale również Państwo radni spotkali się 29 marca na komisjach, więc jeśli chodzi o sprawy bieżące, o których informowałem radnych, no to w zasadzie radni, można powiedzieć, są na bieżąco. No ale z racji tego, że mamy tutaj Państwa sołtysów i może też mieszkańców, czy osoby, które zechcą oglądać obrady dzisiejszej sesji, więc może pokrótce wrócę jeszcze do tych spraw ważnych dla gminy, te, które działy się właśnie w okresie no już ponad miesięcznym, gdzie coś zawsze u nas się dzieje, no zresztą jak wszędzie, a szczególnie no chcemy, żeby się działo. Więc cóż, no mamy troszeczkę taki okres jeszcze sobie wczesno-wiosenny, zimowy, jak widzimy, warunki są różne. Już rozpędziliśmy się z pewnymi tam robotami takimi gospodarczymi, ale trochę zostały one wstrzymane, bo jeszcze warunki na to nie pozwalają, żeby jakieś tam roboty ziemne na drogach, szczególnie, bo tutaj mamy wnioski takie, żeby je wykonywać. Chociaż no, udało się tu w międzyczasie w firmie wykonać jakby roboty na drodze Z funduszu w Goraju, to ten odcinek został jakby wykonany, natomiast pozostałych, no na razie na to warunki nie pozwalały. Natomiast my jako tutaj grupa pracowników gospodarczych tutaj pod przewodnictwem pana sekretarza, to głównie zajmowali się wycinką drogi do, no tam do państwa Mareczków Łacka, no można tak w Zastawiu, czyli za cmentarzem ta droga, która ponad 4 km, trwało to, pan sekretarz powie.
Ponad 4 km. No około miesiąca, ale to tak z przerwami, bo robotników było dużo mniej. Trzeba podziękować panu radnemu.
No właśnie, też chcieliśmy podziękować tutaj panu radnemu Łackowi za to, że tutaj współuczestniczył w tym.
Przy cięciu
Na czym polegało to?
udostępnił i pracował przy rozdrabniaczu.
Rozumiem.
Także dziękujemy, polecamy się na przyszłość i zresztą no, ku dobru wspólnemu to również, ale no więcej takich przykładów, także panu Pawłowi dziękujemy za współpracę.
Pana
Natomiast no poza tym no to takie sprawy, jeśli chodzi o grupę gospodarcze, porządkowe, dotyczące zarówno obiektów, które mamy, jak i też ulic, sprzątania śmieci, więc tego typu prace. Natomiast jeśli chodzi o sprawy natury formalnej, bo to jest ważne, o jeszcze powiem o jednej ważnej rzeczy, bo mieliśmy w ostatnim czasie dosyć problemy i to było takie, można powiedzieć, najważniejszy problem stał się w pewnym momencie, brak wody w Kondratach. Szanowni Państwo, podejmowaliście Państwo radni decyzje, podejmowaliśmy wspólne i wydaje się, że słusznie, żeby jak najszybciej przystąpić do remontu wodociągu tutaj, szczególnie w Kondratach. No, wiązało się to najpierw z budową, przebudową hydroforni Bilów i ona została przebudowana, już nie będę się powtarzał, bo wszyscy wiedzą o co chodzi. Jest nowa hydrofornia z nowym odwiertem i to wszystko funkcjonuje, natomiast tak naprawdę no, nie zdążyliśmy z realizacją wodociągu dalej, z przebudową, z wyeliminowaniem hydroforni Kondraty, która to hydrofornia, no można powiedzieć, ledwo dyszy. Już świętej pamięci Marian Kondrat to mówił, że ona długo nie wytrzyma. No i tak to się stało w ostatnim czasie, że pompa no, uległa awarii, ta, która była na hydroforni, została wymieniona na tą pompę, która została wyjęta z ujęcia w Gilowie. Pochodziła, nie wiem, tydzień i też uległa awarii. Została zakupiona nowa pompa, założona, czyli trzeci raz już robota, została założona, pochodziła niecały tydzień i znowuż uległa awarii.
Niecały tydzień, niecały tydzień.
I mieliśmy takie przeboje, no tutaj dzięki też jakby dobrej pracy tutaj panów konserwatorów, zarówno pana Kondrata, jak i Stasia Malca, czy też naszych pracowników z grupy tutaj gospodarczej, ale też przy pomocy pana Smyka, który akurat tam realizował wcześniej te prace na hydroforni Gilów, ale też tutaj nam pomagał w realizacji tutaj usunięcia tej awarii. No udało się to zrobić. No pani sołtys z Kondrat doskonale wie, bo były to problemy, ale no muszę przyznać, że ludzie są w Kondratach dosyć cierpliwi, no i chwała im cześć. Tutaj też podziękowania dla druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej z Kondrat, którzy dowozili wodę dla gospodarstw, które tam mają zwierzęta i jakoś ten trudny czas przetrwaliśmy. Ale to było naprawdę wyzwanie, bo w sumie nic ważniejszego nie jest jak woda, bo możemy rozmawiać tutaj sobie o drogach, o jakichś obiektach, o czymś tam, ale jak mamy wodę, jak tej wody nie ma, no to wszyscy wiedzą, jak to jest, no obyśmy się nie przekonali na własnej skórze. Więc ten problem został zażegnany, ale to tak naprawdę nie wiadomo czy do końca, dlatego ważną rzeczą jest to, że o czym chciałem tu powiedzieć i do tego już dochodzę, że w międzyczasie, bo Państwo radni na komisjach byli poinformowani, ale sołtysi może nie wszyscy wiedzą, że w międzyczasie odbył się przetarg, który został otworzony 10 marca na budowę wodociągu w Choczni, jak również w Kondratach.
Nie wiadomo.
I to jest właśnie realizacja tego programu Polski Ład. I tu mieliśmy w tym przetargu łącznie zostało złożonych 6 ofert. 6 ofert, nawet dosyć dużo, można przyznać. I ma rozpiętość cen, które były na przetargu, to jest od 4 795 000 w zaokrągleniu do Do prawie 9 milionów złotych. Najniższa, najwyższa. To możemy sobie powiedzieć, że niemalże dwukrotnie, no ale takie są niekiedy ceny. Mieliśmy pewne wątpliwości, ponieważ ta oferta jest dosyć tanią ofertą. Jest to oferta, już mogę przeczytać, bo jest rozstrzygnięte, już rozstrzygnęliśmy po wcześniejszym zapytaniu do wykonawcy, czy za to cenę autentycznie jest w stanie zrobić, czy dobrze skalkulował cenę. I to jest zakład remontowo-budowlany w Zamościu Adam Kustra w Spadku. Czyli jest to firma z Zamościa. Nie mieliśmy do czynienia z nią, ja nie znam tych osób, tego pana z rozeznania jakiegoś takiego, no powiem, internetowego i pozainternetowego. Mogę powiedzieć, że jest to firma też duża, w granicach chyba 50 pracowników zatrudnia, więc mająca doświadczenie. Aczkolwiek ta cena jest, proszę Państwa, <coughs> znacznie poniżej, przepraszam, poniżej kwoty, którą przeznaczyliśmy, bo przeznaczaliśmy no ponad 5 milionów 300 i to miało być to netto, no, tu jest brutto ta cena, nawet to tym bardziej. Jest to kwota dosyć niska. Mówię, w zaokrągleniu 4 miliony 800, to tak już dla zapamiętania. I oferta, znaczy i została tutaj jakby przetarg został rozstrzygnięty. Jeszcze umowa nie jest podpisana, jeszcze pana na oczy, czy pana, państwa, nie wiem kto to, znaczy no reprezentuje akurat pan Kustra, więc pewno to będzie pan. Nie miałem przyjemności jeszcze spotkać, zobaczyć, nie wiem kto to jest, jakie plany. W każdym bądź razie jest to ta oferta wybrana. Troszeczkę nam tych środków jakby nie wykorzystamy z tego Polskiego Ładu, chociaż do końca nie wiadomo, bo w przypadku, gdyby przy realizacji tego przedsięwzięcia nastąpiła rewaloryzacja cen, a taka może nastąpić, bo okres realizacji tego całego zadania wynosi 18 miesięcy od podpisania umowy. Więc to no, jest to trochę, chyba 18, jak się nie mylę, tak, 18. Więc to jest jeszcze trochę czasu, bo to też, jeśli chodzi o Kondratyk, to jest to zaprojektuj i wybuduj, więc to jeszcze projektanci będą z tej firmy, jeżeli zostanie podpisana umowa właśnie przez tą firmę, bo jeżeli nie, no to kolejny, no ale w każdym bądź razie dzisiaj jest już wczoraj zostało wczoraj rozstrzygnięcie, wczoraj, tak, wczoraj zostało rozstrzygnięcie wysłane, więc w tym momencie niepodpisanie umowy przez Wykonawcę powoduje utratę wadium, no ale to mówię, mam nadzieję, że takich rzeczy nie będzie. Pan bardzo szczegółowo wyjaśnił tutaj, dlaczego tą cenę taką, a nie inną podał, więc czekamy na rozwiązanie, a w pierwszym rzędzie bardzo, o czym już wracam do początku, czekamy na dobudowanie linii, wybudowanie nowej linii od hydroforni Gilów do hydroforni Kondraty w celu likwidacji hydroforni Kondraty. Bo to ujęcie już no, szwankuje, najogólniej można powiedzieć. Więc nie znamy dokładnej przyczyny, dlaczego te pompy kolejne się tam ulegały awarii. No jakiś tam piasek się wkradał, więc to już mówi coś do siebie, że jest tam z tym ujęciem jakiś problem. No ale mamy nadzieję, że to jeszcze do końca roku jakoś tam wytrzyma, a może też do końca roku będzie możliwość taka, że zostanie już przełączone na nowy wodociąg. Ale to zobaczymy, bo jeszcze nie mamy tej umowy. To jest, jeśli chodzi o tę sprawę. Kolejna rzecz to nastąpiła, ogłosiliśmy przetarg i nastąpiło otwarcie ofert na przebudowę drogi gminnej w miejscowości Zagrody. To dotyczy drogi tak zwanego Okrąglaka i tu było do przetargu firm 7. Też sporo. <coughs> Bardzo przepraszam. Od ceny prawie 500 tysięcy, bo to jest 499 685 tysięcy, do ceny, tu rozbieżność aż może nie tak duża, najwyższa cena 735 tysięcy. No ale to też ponad 200 tysięcy różnicy jakby na tym zadaniu. No i tu też zostało już rozstrzygnięcie zostało dokonane i wygrała firma Komunalne Przedsiębiorstwo Robót Drogowych spółka z o.o. W Lublinie za kwotę prawie 500 tysięcy złotych. I nie mamy jeszcze podpisanej umowy, więc też nie wiemy, szczerze mówiąc też nie miałem możliwości podpisania umowy.